No i dobra, tak wygląda maszyna. Założona szczota. Kamień też jest założony. I 0,1 jest napisane na skali. I chodzi. Miałem pokazać, jak ktoś szlifuje, ale nie chcę na chwilę obecną. Kiedyś może nagram film. No dobra. No i tak wygląda maszyna. Dobra. Dzięki za uwagę. Na razie, do następnego. Cześć.